Jesteśmy ze trzy i pół kilometra od domu. Tu jest taki rezerwat przyrody. Jeszcze całkiem nowy, bo ja pamiętam, że go zrobili. Kiedyś były normalnie łąki i pójdziemy na spacer. Tu jest dużo ptaków. Podobno. No zobaczymy. I wieża widokowa. I wzięłam ee, lornetkę.
Lornetkę.
<laughs> Taka ciekawostka o tej drodze. Ten rodzaj drogi to się nazywa po holendersku kada albo kaj. I ona jest szczegółowa dlatego, że spełnia pewną funkcję w polderach. Jak tutaj zaczęli robić poldery, zaczęli meliorować błota, bagna, to zawsze zaczęli od rzeki. Tam jest rzeka. I od tej rzeki zaczęli kopać rowy. Dlatego tutaj co czterdzieści metrów czy coś takiego jest rów w tę, rów w tę stronę. A na końcu, po pewn- od, na pewnej odległości od tej rzeki, łączyli te rowy i jest taka, taki większy, jak tutaj. Potem zawsze była taka droga, a po drugiej stronie jest to samo, tylko odwrotnie. Więc w różnych miejscach znajduje się, znajdują się takie drogi, które po obu stronach mają e, takie szersze, szersze rowy i potem po prostu łąki.
A teraz robimy taki test. Ja teraz, ja patrzę GoPro przez lornetkę. Nie mam pojęcia, czy jest ostro. Wiem, że coś powinno być widać.
A od water widać.
Tak, o.
Chyba, a nie. To coś innego.
Tam widzę, widzę może krowę, a może cza... Nie, to chyba jest krowa.
No są krowy tam. I czaple. szesnaście czapli.
Czapli. Dobra.
To jest właśnie ten rezerwat. Tam kiedyś były łąki, ale później postarali się przewrócić stan tak bardziej podobny do tego sprzed melioracji. Więc wykopali tam jakieś doły i tak dalej, żeby było trochę więcej bagna. No teraz po prostu jest dużo więcej różnych roślin i, i różnych ptaków i pewnie też plaży, i płaży i, i innych zwierząt.
Więc to jest fajne.
A oto i dochodzimy do wieży widokowej, bo takoważ miała tutaj się znajdować i się znajduje. Zaraz się tam wspinamy, czy wspinamy, nie, wejdziemy, o, po prostu wejdziemy zaraz.